Każdy specjalista może tworzyć własne choroby uzębienia za pomocą kreatora chorób, który jest dostępny w oknie przeprowadzania wizyty w sekcji Wywiad stomatologiczny. W tym celu wystarczy kliknąć w ikonę Zdefiniuj możliwe choroby i w panelu bocznym wysuwanym zdefiniować odpowiednie choroby poprzez kliknięcie w zieloną zakładkę Dodaj chorobę. W kolejnym kroku określ nazwę choroby, a także opis, który będzie kopiowany do treści dokumentacji medycznej opisowej. W kolejnym kroku wybierz odpowiedni kolor, jakimi będą oznaczane choroby uzębienia na diagramie. Czyli jeżeli oznaczysz dany ząb chorobą próchnica, w takim przypadku będzie oznaczany dany ząb w wybranym przez Ciebie kolorze. Wprowadzone dane należy zatwierdzić poprzez kliknięcie Zapisz.